Jeżeli kobieta będzie miała upływ krwi przez wiele dni, a nie jest to czas jej nieczystości, albo jeżeli będzie miała upływ krwi poza czasem jej nieczystości, to będzie nieczysta przez wszystkie dni upływu, jak w czasie jej nieczystości. Będzie ona nieczysta. Każde łoże, na którym by leżała przez cały czas swojego upływu, będzie dla niej jak łoże jej nieczystości. Każdy sprzęt, na którym usiądzie, będzie nieczysty, tak jak jest nieczysty w czasie jej nieczystości. Kto się ich dotyka, będzie nieczysty, wypierze więc swoje szaty i obmyje się krwią. I będzie nieczysty do wieczora. A gdy jest już wolna od swojego upływu, odliczy sobie siedem dni i potem będzie czysta. A ósmego dnia weźmie sobie dwie synogarlice albo dwa gołębie i przyniesie je do kapłana, do wejścia do namiotu zgromadzenia. Jeżeli kobieta będzie miała upływ krwi przez wiele dni, a nie jest to czas jej nieczystości, albo jeżeli będzie miała upływ krwi poza czasem jej nieczystości, to będzie nieczysta przez wszystkie dni swojego upływu, tak jak w czasie jej nieczystości. Będzie nieczysta. Dwanaście lat, sto czterdzieści cztery miesiące, cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt dni, sto pięć tysięcy sto dwadzieścia godzin. Nieczysta. Przez pierwsze tygodnie myślałam, że to wszystko się skończy. Powtarzałam sobie, że jutro obudzę się i będzie tak jak kiedyś. I wtedy tylko odliczę sobie te siedem dni. Ale każdego ranka było tak samo.
Kiedy zrozumiałam, że to tak po prostu nie minie, zaczęłam szukać pomocy. Jeden po drugim odwiedziłam chyba wszystkich lekarzy w naszym regionie. Przynajmniej tylu, na ilu było mnie stać i którzy chcieli mnie przyjąć. Wiadomo, potem byli nieczyści do końca dnia. Każdy mówił co innego, że zła dieta, że nie stać na słońcu, żeby pić taki wywar z ziół, żeby trzy razy dziennie przyjmować taki proszek rozpuszczony w odrobinie wody. Każdy miał inne lekarstwo, inną radę, tylko żadno nie pomagało. Może nawet dobrze, że nie każdy chciał mnie przyjąć? Przecież nie starczyłoby mi na jedzenie. Na wszystko wydałam. A miałam, miałam dom i tyle rzeczy pięknych. Amfory, zausznice, dywany, narzuty, tkane i takie szale kolorowe i delikatne, a tak miękkie w dotyku, że ciągle chciało się ich dotykać. Mnie nie wolno nikogo dotykać. Ani nikomu nie wolno mnie dotykać. Wiadomo, tyle lat. Chyba już zapomniałam, jak to jest czuć dotyk drugiej osoby. Ja nikogo nie dotykam, nie dotykam, nie dotykam. Ja nikogo nie chcę narażać. Przecież to nie jest niczyja wina. Może tylko moja. Może to moja wina. Ale nie mogę sobie przypomnieć, co takiego zrobiłam, że mnie to spotkało. Nie wiem. To przyszło tak niespodziewanie, nie wiem. Wszystkie moje plany i nadzieje odeszły. Cały mój świat zamknął się w jednym pokoju. Ja mam swoje łóżko, mam, mam swoje krzesło. Codziennie piorę. Muszę codziennie prać. Zawsze wybieram taką porę, kiedy mogę być sama. Lubię te chwile. Kiedy zanurzam dłonie w chłodnej wodzie, ona delikatnie muska mnie i, i łaskocze.
Mnie nie porusza czerwoność wody, ani ten zapach, ale wstyd mi przed innymi. Przecież wszyscy wiedzą, tego nie da się ukryć. Wcześniej nigdy nie zastanawiałam się, jak wiele krwi ma w sobie człowiek. To niewiarygodne. Ile my mamy w sobie krwi? Ona ciągle wypływa, ja to czuję. I tak czekam, aż cała wypłynie. I będzie koniec. Ale to nie chce się skończyć. Czuję w sobie taki ciągły, niezatrzymany ruch, ale nie panuję nad nim, nie umiem go zatrzymać. Najgorszy jest chyba ich wzrok. Na początku wszyscy patrzyli z troską, wiadomo. Chcieli pomóc. No, polecali lekarzy, kurację. Ale to nie mogło tak długo trwać. Potem ten wzrok z troską zmienił się w litość, a litość w odrazę. Odraza w obojętność. To chyba najgorsze. Patrzą na mnie, a przecież jakby mnie nie widzieli, jakby mnie nie było. Wiadomo, takiej jak ja lepiej nie dotykać. Nic od niej nie brać. Ja sama bym od siebie nic nie brała. Omijanie mnie na ulicy szerokim łukiem weszło chyba wszystkim w krew. Nikt już ze mną nie chce rozmawiać, nikt mnie nie zaprasza. Sama ze sobą rozmawiam. Czasem pytam się siebie, czy ja jeszcze jestem? Naprawdę? Może tak mi się tylko wydaje. A ja już całkiem zniknęłam. Albo jestem nikim. Pierwszy raz, kiedy usłyszałam o nim, to było, kiedy szłam prać do rzeki. Przechodziłam obok, a dwie kobiety rozmawiały. Znam je. Znam. One mnie nie widzą, ale ja je znam.
Mówiły, że uzdrowił sparaliżowanego. Potem kilka dni później spotkałam tego, który był trędowaty, a teraz taki czysty, bez śladów choroby szedł, z wysoko podniesioną głową i uśmiechem. Poczułam zazdrość, ja też. Ja chciałam też podnieść głowę i popatrzeć bez wstydu. Uleczył go ten sam człowiek, który uzdrowił sparaliżowanego. Każdego dnia mówiono o nim. Tak bardzo, tak bardzo chciałam na niego spojrzeć. Zobaczyć tego człowieka, który leczy bez lekarstw. Tego dnia straszny tłum był dookoła. Nie sposób było się do niego przecisnąć. Straszny tłum. Ale nie dla mnie, bo nagle moja choroba stała się moją pomocą. Oni, wiadomo, takiej lepiej nie dotykać. Nie dotykać. Więc oni unikali mnie, przesuwali się, odsuwali ode mnie i tak dostałam się do niego, nie ocierając się o nikogo. I zobaczyłam go. Stał do mnie plecami. I wtedy poczułam w środku, że jeśli choć dotknę szaty jego, będę uzdrowiona. Wiem, wiem, kogo dotknę, będzie nieczysty. Ale już nie miałam nic do stracenia. Jeśli dotknę tylko szaty jego, będę uzdrowiona. I dotknęłam tak, tak delikatnie. Nie, nie, nie pociągnęłam. Nie szarpnęłam, nie chwyciłam nawet, tylko tak musnęłam palcami koniec jego szaty. Wtedy poczułam, jak to w środku we mnie zatrzymało się i uspokoiło.
Kto się mnie dotknął? Dotknął się mnie ktoś. Poczułem bowiem, że moc wyszła ze mnie. Nic nie mogłam zrobić. Wszyscy odwrócili się w moją stronę i patrzyli na mnie. Kto się dotknął? Oni widzieli mnie po tylu latach. Musiałam odpowiedzieć. Ja. To ja, rabbi. Ja jestem chora tyle lat. Wydałam wszystko na lekarzy, a oni nie pomogli mi. Tylko było gorzej. Odwrócił się do mnie i spojrzał. Wtedy zrozumiałam, że on to już wiedział. Wcześniej. Że to ja, zanim ja to zrobiłam. Córko, twoja wiara cię uzdrowiła. Idź w pokoju i bądź uleczona z dolegliwości twojej. Jestem. Jestem. Więc idę. Teraz już mogę iść.